Nie piję kawy ze Starbucksa, lubię, jak The Beatles w radiu gra. Kocham, gdy patrzą, choć lubię być sam. Nie lubię tłumów i za dużych miastek. Już mamy lecieć, to tylko do gwiazdek. Złapać euforię ma to właśnie nas. Lubię być senny, wtedy bajka trwa. Nie piję kawy ze Starbucksa. Przypływa przeze mnie jak krew i tętno. I kocham, gdy patrzą, nie kocham, gdy cierpią. Czuję ich wzrok na mej skórze jak światła miasta. Usta pełne wody, mimo że smak narasta. Dzisiaj niż kiedykolwiek bliżej gwiazd. To proszę ludzi, nikt więcej nie będzie kumał moich jazd. Nie mam wiele, choć nie powiem nic, no bo mistyka dziś, dlaczego warto żyć. I kocham, gdy patrzy na mnie, mam czerwone oczy, lecz ona dobrze zna mnie. Czasem jestem głupkowaty, lecz wiedzą to. Znam parę miejsc, gdzie nas nie dosięgnie zło. Tak naprawdę ponad tym nikt wyżej nie będzie niż my. Dziś liczę ekspresja się i nasze sny. Zamykam w butelkach znaczenia tych słów i dumam się nad tym, co zrobić bym mógł. W myślach mam szczyty i wielkie kontrakty, choć dziś siedzę tutaj i robię bataty. Czuję, że życie omija nas łukiem, choć miałem być w centrum i odegrać sztukę. Marzenia ciężkie jak cała planeta, nam potrzebne siły, coraz bliżej meta. Nie chcę uciekać, boję się, że przegram jak spalone splify, pęknięta butelka. Starbucksa, lubię, jak The Beatles w radiu gra. Kocham, gdy patrzą, choć lubię być sam. Nie lubię tłumów i za dużych miastek. Już mamy lecieć, to tylko do gwiazdek. Złapać euforię ma to właśnie nas. Lubię być senny, wtedy bajka trwa. Nie piję kawy ze Starbucksa. Lubię The Beatles, lubię, gdy piszesz. Życie to klisze jak całus z policzek. Życie się zemści, jak będziemy bierni. Poważni, śmieszni jak faceci w czerni. Nie będę siedział tak ciągle bezczynnie, by w końcu nas pokrył ten wstyd. Człowiek się rodzi tak naprawdę po to, by tylko mógł spełnić swe sny. Zbyt długo robię to, bym bał się ocen. Szczęście to z tego mój jedyny procent. Ziomy mi mówią wciąż, że to przeskoczę. Gdzie są owoce zielone jak Starbucks, 11 lat. Koledzy po fachu, podbijam świat. Co robię źle, jak za mało się staram, to oplujcie mnie albo zróbcie hałas. Siedzę w studio godzinami, piję kawę ciężką, twardą, tak jak beton. Ludzie myślą, że się bawię, a nikt nie wie, jak naprawdę dziś przejmuje mnie to. Ruchy jak beton, rzeczy co cieszą, gasną jak światło zaraz za powieką. Robię sobie błędne koło jak pod górę syzyf, pokrwawią ambicje, kiedy nikt nie widzi. Starbucksa, lubię, jak The Beatles w radiu gra. Kocham, gdy patrzą, choć lubię być sam. Nie lubię tłumów i za dużych miastek. Już mamy lecieć, to tylko do gwiazdek. Złapać euforię ma to właśnie nas. Lubię być senny, wtedy bajka trwa. Nie piję kawy ze Starbucksa. Koledzy piszą mi, piszą mi, piszą mi, taki mam plan, żeby wejść tam. Jesteśmy tym samym z tą jedną różnicą, że za bardzo rozpamiętuję stary świat. Sentymenty biorą górę, gdy najbardziej liczy się to, co jest teraz. Scena marzenia, życie a kapela. Kurtyna w górę, bo życie to teatr. Metafor brakuje jak słów, kiedy tworzę. Odpływam przy płytach, siedząc w samochodzie. Robi się ciemno, bo gasną latarnie. Se patrzę na gwiazdy, myślę, która spadnie. Może to niebo wysyła nam znaki, czym jesteśmy tutaj, ile mam potrafić. Może jesteśmy przypieczętowani, a zmiany to fikcja, bo wciąż tacy sami. Za dużo domysłów, bo znów patrzę w przeszłość. To życie, ta muza, wszystko co odeszło. Autokorekta Większość tych scen, bo stać mnie na złoto, gdy dawałem srebro. Ile mogę zrobię, wiem to. Żyć i oddać się momentom, żyć i jeździć ósemką, żyć i nie bać się o bankroll, szczęście i piękno. Piję kawę ze Starbucksa, lubię, jak debiut też w radiu gra. Kocham, gdy patrzą, choć lubię być sam. Nie lubię tłumów i za dużych miastek. Już mamy lecieć, to tylko do gwiazdek. Złapać euforię ma to właśnie nas. Lubię być senny, wtedy bajka trwa. Nie piję kawy ze Starbucksa.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.